Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jednym z największych dowodów na istnienie nowej rzeczywistości jest zatwierdzenie przez Federalną Administrację Lotnictwa, F A A, seryjnej produkcji osobistego pojazdu powietrznego Transition firmy Terrafugia. Aby dowiedzieć się dokładnie, jak będzie działał ten osobisty pojazd powietrzny, zacznijmy od podstaw. Jak działa latający samochód? Latający samochód, jak sama nazwa wskazuje, to pojazd, który może latać w powietrzu i być używany na drogach. Oznacza to oczywiście, że musi posiadać podstawowe cechy samolotu, takie jak śmigła, i samochodu, takie jak opony drogowe. Powinien być wystarczająco lekki, aby latać w powietrzu i wystarczająco mocny, aby podróżować po drogach. Ponieważ latający samochód miałby możliwość lądowania i jazdy, musiałby być w stanie przyjąć uderzenie o drogę, a następnie kontynuować nieprzerwaną, płynną jazdę. Ponadto musiałby zostać wyposażony w dodatkowe funkcje bezpieczeństwa, zanim zostałby udostępniony publicznie. Działanie nowoczesnych latających samochodów. Chociaż powszechnie używamy latających samochodów i samolotów drogowych jako synonimów, mają one niewielką różnicę, którą łatwo zauważyć. Latające samochody to samochody przystosowane do lotu, podczas gdy samoloty drogowe to samoloty przystosowane do użytku na drogach. Wynalazcy pierwszych latających samochodów pracowali raczej nad przystosowaniem samochodu do latania w powietrzu, podczas gdy ostatnie wynalazki latających samochodów polegały na przystosowaniu samolotu do poruszania się po asfalcie. Niezależnie od przypadku, nowoczesny osobisty pojazd powietrzny będzie musiał mieć następujące cechy, wszystkie związane z podstawami omówionymi powyżej. Silniki Silniki te powinny mieć wystarczającą moc, aby unieść pojazd w powietrze, a jednocześnie być w stanie zapewnić kontrolowaną moc, aby utrzymać pojazd w ruchu na drodze. Latający samochód będzie musiał mieć dodatkowy silnik na wypadek awarii silnika podczas lotu. Śmigła samolotu. Ponieważ pojazd będzie latał, będzie oczywiście potrzebował śmigieł, skrzydeł samolotu, które można znaleźć w każdym samolocie. Ale ponieważ skrzydła te nie będą potrzebne na drogach, oczywiście, będą musiały być łatwo odłączane lub składane. Podwozie. Aby wylądować latającym samochodem na ziemi, będzie on musiał być wyposażony w niezbędne elementy znajdujące się w kokpicie normalnego samolotu. Powinien być w stanie wytrzymać uderzenia o drogę i być w stanie utrzymać równowagę podczas użytkowania na drodze. Sprzęt. Nie trzeba dodawać, że latający samochód musi być lekki, ale mieć odpowiednią mobilność na ziemi. Na drodze pojazd jest bardziej narażony na uszkodzenia, ale niewielkie uszkodzenia samolotu mogą być niebezpieczne. Dlatego materiał użyty w latającym samochodzie musi być zarówno lekki, jak i wytrzymały. Konstrukcja pojazd drogowy wymaga większej elastyczności niż samolot. Samolot musi być aerodynamicznie zaprojektowany dla lepszego lotu. Wniosek? Latający samochód powinien być wystarczająco mały, aby zmieścić się na drodze i wystarczająco duży, aby latać. Wymagania rosną, jeśli osobisty pojazd powietrzny ma być zaparkowany w garażu. Paliwo. Gdyby nie kryzys naftowy w latach dziewięćdziesiątych, Ford Motors już wtedy wprowadziłby na rynek pierwszy na świecie latający samochód, Fulton Aerocar. Chodzi o to, że przy rosnących cenach paliwa i zmniejszającej się jego dostępności, latający samochód będzie musiał być napędzany przyjaznym dla środowiska, bezpiecznym i tanim paliwem, aby odnieść większy sukces rynkowy. Funkcje bezpieczeństwa. Powodem, dla którego producenci samolotów nie inwestują zbyt wiele w oferowanie tanich prywatnych odrzutowców, są prawdopodobnie kwestie bezpieczeństwa związane z lotem. Wypadki lotnicze są bardziej niebezpieczne i śmiertelne niż wypadki drogowe. Jeśli więc wynalazcy latającego samochodu zamierzają wejść na rynek masowy, będą musieli uczynić go bezpiecznym. Aby to zrobić, będą musieli uwzględnić takie funkcje, jak klatki bezpieczeństwa, poduszki powietrzne, spadochrony i slash lub strefy zderzeniowe itp. Pomoc w locie. Nie każdy chce zostać pilotem. Gdyby tak było, wskaźnik rezygnacji ze szkolenia pilotów w Ameryce nie wynosiłby pięćdziesiąt procent. Dodajmy do tego surowe zasady ustalone przez F A A dla każdej licencji pilota i mamy poważny problem dla firm chcących produkować osobiste pojazdy powietrzne. Jednym ze sposobów na uniknięcie tego problemu jest stworzenie pojazdu całkowicie sterowanego komputerowo. Wówczas właściciel będzie musiał wprowadzić kod miejsca docelowego lub adres do G P S, lub czegoś podobnego, a osobisty pojazd powietrzny automatycznie poleci do miejsca docelowego. Poza tym, kontrola ruchu lotniczego i pomoc na lotniskach będą również potrzebne dla latających samochodów. Ze względu na wszystkie wymagania potrzebne do jego uruchomienia, działający latający samochód może wydawać się skomplikowany i trudny, ale z pewnością nie jest niemożliwy. Dla tych, którzy nadal uważają, że latające samochody to tylko współczesna moda, oto myśl Horace Rackham, prawnik Henry'ego Forda. Został poinformowany przez prezesa Michigan Savings Bank, że koń pozostanie, ale samochód to tylko nowość, moda, kiedy chciał zainwestować pięć tysięcy dolarów w firmę samochodową w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. To, w jaki sposób moda zarobiła dla Horace'a ponad dwanaście milionów dolarów, Przeszło do historii. Świat najprawdopodobniej będzie miał latające samochody w powietrzu przed końcem tej dekady.